Janusz i Grażynka w R M F F M.
Janusz!
Co?
Janutek!
Sie.
Wychodź stamtąd szybko, no!
O,
Przecież ja się muszę zrobić na ciekawą, a w międzyczasie jeszcze zrobić siku.
tak wyjdę. Ja to będzie szło, to, to, to będzie, to będzie szło tak.
Co ty tam golisz się? Co ty robisz?
Mateusz Bambik tu w Polsce mieszka.
Co?
Otwiera mosty ten nasz koleżka. Uczy się kłamać przez całe ranki ze swej pisowskiej pierwszej czytanki.
Janusz, bo mi się siku chce.
A kiedy z domu do pracy wraca, kit wciska wszystkim, to jego praca.
Nienormalne, no.
Aż naród krzyczy Bambik, Pinokio, a on wystawia faka przez okno. Tak jest.
Janusz, no, ja nie mam czasu na twoje poezję, wiesz?
Co, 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 co?
Przecież ja się muszę zrobić, przecież my zaraz wychodzimy. Co ty tam robisz?
A?
Ogoliłeś się już?
No, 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 no.
No, no to masz, wyprasowałam ci dresy.
W kancik?
No a jak?
No.
Na uroczystość państwową idziemy.
Mhm.
Otwarcie mostu Poniatowskiego w Warszawie.
Ty, Grażyna, ale on był, ale on był otwarty już sto sześćdziesiąt lat temu chyba.
Boże, jaka to będzie uroczystość, transmisja live. No właśnie, przecież nikt już tego nie pamięta.
No. No nie.
No to nie wiadomo, słuchaj, czy tam było to uroczyste otwarcie, czy nie.
Mhm.
Raczej też nie był poświęcony, z tego co wiem.
Mhm.
Więc był używany jakby nielegalnie.
<laughs> Ty, Grażyna, a, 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 kiedy, a, a, a kiedy premier zrobił uroczyste otwarcie Pałacu Kultury?
No już wypadł mi z łazienki, Janusz, no!
E, wy, wy to macie jakąś taką, ja nie wiem, nową politykę. Wyważacie otwarte drzwi.
Nie wiem, może zaraz po Wawelu, jak otworzymy Wawel, to wtedy Pałac Kultury.
Mhm. O. <laughs>
Janusz, poza tym ty naprawdę się na tym nie znasz.
No.
Czy ty w ogóle miałeś filozofię w ogóle kiedyś?
Nie.
Przecież to jest oczywiste, że most zamknięto z powodu otwarcia. Nie można otworzyć czegoś, co jest otwarte.
Tak. Mhm.
Dlatego trzeba było zamknąć, żeby móc to otworzyć. No to jest przecież logika, to jest filozofia, to jest myślenie, to trzeba mieć wielki umysł.
A, ale po co? Ale po co, ale po co ten twój, po co ten twój premier otwierał działający most?
No a co miał otworzyć?
No.
Janusz, no! Nic nie było w pobliżu takiego bardziej świeżego, no.
No, no.
Jedynie wiata przystankowa w Cembajewie czy gdzieś. W ogóle to się czepiasz, Janusz, weź się już, wyjdź mi z tej łazienki.
Mm, no. Mm. No już.
Coś musi być zamknięte, żeby mogło być otwarte. Takie są odwieczne prawa natury, Janusz.
Mm. Mm. No, tak, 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 tak.
I wyjdź z łazienki, bo ja też mam swoje prawa natury.
Dobrze. Ty wiesz co?
Ja chcę siku.
Mącisz, Grażyna, jak ci wszyscy politycy. To siadaj, no.
Hmm.
Taki, taki wierszyk mi się przypomniał, wiesz?
No. O matko, temu się leśmian, tryb leśmian mu się włączył.
Siadaj i słuchaj. No, no, w Australii mieszka Emu, a ja w Polsce. Czemu? Wiesz, Mateusz to Bambik.
No, Mateusz to Bambik, a Donek to Copperfield.
Tak, dlaczego?
Zniknął pieniądze z O F E.
Ej, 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 ten nasz kraj, Grażynka, to kraina bajek. Bracia Grimm byliby dumni, tak se myślę.
Ale z ciebie Bambik.
Nie mów do mnie Bambik. Czemu Bambik?
Bo nie masz fałdolców.
No.
I wypadł, bo chce siku.